Anna Dymna skończyła siedemdziesiąt cztery lata. Kocham życie i jestem coraz młodsza. Anna Dymna to taka postać na polskiej scenie, której nikomu nie trzeba przedstawiać. Aktorka ma na swoim koncie wiele kultowych ról. Mimo emerytury, na którą przeszła w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, nadal pozostaje niezwykle aktywna. dwudziestego lipca skończyła siedemdziesiąt cztery lata. W rozmowie z Faktem zdradziła, jak się czuje i gdzie spędza swój jubileusz. Anna Dymna bardzo wcześnie rozpoczęła swoją przygodę z aktorstwem. Już jako studentka pierwszego roku Krakowskiej Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej imienia Ludwika Solskiego otrzymała podwójną rolę Isi i Chochoła w Weselu Stanisława Wyspiańskiego. Taki debiut to marzenie każdego młodego adepta sztuki aktorskiej. Później przyszły kolejne angaże, a wraz z nimi sympatie i uznanie publiczności. Niespożyta energia Anny Dymnej sprawiła, że nie ograniczyła się jedynie do grania na scenie. W dwa tysiące drugim roku zainicjowała krakowski Salon Poezji, który nieprzerwanie odbywa się w niedzielne przedpołudnia w Teatrze imienia Juliusza Słowackiego. Rok później powołała do życia Fundację Mimo Wszystko. Anna Dymna obchodzi urodziny. Kocham życie. Oficjalnie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku aktorka przeszła na emeryturę, jednak jej grafik wciąż wypełniony jest po brzegi. To sprawia, że na co dzień artystka ma dużo zajęć i z pewnością z niecierpliwością wyczekuje urlopu. Ten nadszedł w tym roku w lipcu. Aktorka spędza tegoroczne wakacje nad morzem, a konkretnie w Łebie. Wyjazd jest tym bardziej wyjątkowy, zważywszy na fakt, że podczas jego trwania artystka obchodzi siedemdziesiąt cztery urodziny. W rozmowie z Faktem powiedziała, jak się czuje w związku z jubileuszem. Mam siedemdziesiąt cztery lata, kocham życie i jestem coraz młodsza, powiedziała z uśmiechem Anna Dymna. Z okazji swoich urodzin powiedziała także, że wszystkim życzy, aby w jej wieku czuli się właśnie tak, jak ona i z miłością podchodzili do życia.